Dzień dobry, kłania się Mariusz. Od razu mówię, że to jest filmik dla tych wszystkich moich znajomych, którzy wiedzą, czym się zawsze interesowałem, czyli piłką nożną. Czyli nie będzie poruszanych żadnych innych tematów oprócz piłki nożnej, bo wiem, że wielu moich znajomych też się interesuje piłką, a teraz jestem na tym etapie, że po prostu zaczynam spełniać to, co lubię najbardziej, czyli oglądać mecze na żywo. Więc postanowiłem sobie, że będę jeździł po kraju. Na razie zrobimy Dolny Śląsk, bo wiadomo, że to są koszta i też czas, prawda? Postanowiłem sobie jeździć na mecze, oglądać. No i też wpadłem na pomysł, żeby recenzować niektóre mecze, no niektóre wszystkie, które będę w formie krótkich filmików i, i to postanowienie było, nie wiem, dwa dni temu i już wczoraj byłem na pierwszym meczu w Mirkowie, gdzie G K S Mirków grał z Orłem Ząbkowice Śląskie, czyli drużyna gospodarzy, która jeszcze nie wygrała, plus go, drużyna gości, która jeszcze nie przegrała. Mecz o osiemnastej trzydzieści, więc rewelacja. Byłem troszeczkę wcześniej, jako jeden z pierwszych, bo zawsze jestem zdania, że lepiej wcześniej jak później. Wejście za darmo oczywiście, siadłem sobie na moim najlepszym miejscu. Teraz Wam powiem tak, nie będę mówił laurek wystawiał piłkarzom, bo to nie o to chodzi, nie będę mówił miejsca w tabeli, bo to też nie o to chodzi, bardziej jakieś tam ciekawostki, a ciekawostką na pewno było to, że ten mecz dziwnie tak przebiegał z tego względu, że kiedy Orzeł Ząbkowice miał taką nawet sporą przewagę na, na początku mecza, meczu, no to oczywiście Mirków strzelił gola, z główki chyba obrońca, jak dobrze pamiętam, strzelił, kapitan. No i tak oczywiście mój nos mówi, mmm, no tak, tak musiało być, widać. Nie, tak nie musiało być, ale wszystko wróciło do normy, bo dwie szybkie akcje gości i zrobiło się dwa jeden. Do pierwszy, po pierwszej połowie było dwa jeden, aczkolwiek kiedy patrzyłem na ostatnich obrońców drużyny gospodarzy, gdzie wiecie, ci co mnie znają troszeczkę dłużej, wiecie, że też grałem e, amatorsko w piłkę i też pozycja obrony była mi tak bardziej bliska i też patrzę pod tym kątem na te wszystkie mecze też, e, więc wydaje mi się, że przy drugiej bramce to, co zrobił napastnik Orła Ząbkowice z obrońcami e, drużyny z Mirkowa, no to tak powiem wam prawdę, że ła, to było Mistrzostwo Świata w wykonaniu e, napastnika z Ząbkowic Śląskich. No cóż, do przerwy dwa jeden była widoczna przewaga jakby Orła i jakby to wychodziło w meczu i w wyniku, tak? W drugiej połowie wyszła inna drużyna, wyszła drużyna Mirkowa, która grała odważniej, bardziej e, wiary własnej siły. Naprawdę mogła się podobać ta drużyna i efektem tego była bramka strzelona z rzutu karnego, chyba po ewidentnej ręce, bo powiem wam prawdę, że na żywo ogląda się mecze tak, że jeśli przymkniesz oko w pewnym momencie, to możesz nie wiedzieć, o co chodzi. Ja chyba wtedy przymknąłem, aczkolwiek no nie, jeśli chodzi o kibiców, nikt nie miał jakby tam zastrzeżeń do tego, że, że ten karny był.
Więc oczywiście zrobiło się dwa dwa i zrobiły się emocje, prawda? Nie jestem zwolennikiem jakby remisów i nie to, że życzę, aczkolwiek byłem troszeczkę, sympatyzowałem z drużyną gospodarzy, wiadomo, że jest, są u siebie, grali inaczej, grali jakby tak, no tak bardziej fajnie dla mnie, jako dla kibica bezstronnego, lepiej się to oglądało, aczkolwiek Orzeł Ząbkowice grał wyrafinowany futbol, tak naprawdę widać było, że są tacy doświadczeni i tak jak to na tam stronie było napisane gospodarzy, że po prostu doświadczenie i cwaniactwo zdecydowało. No i dziewięćdziesiąta minuta, to już był doliczony czas ewidentnie, rzut karny. I tutaj gospodarze będą mówić, że jest nies- że wątpliwy był ten rzut karny. I ja powiem naprawdę, ja z pozycji, gdzie byłem na drugim miejscu, na drugim końcu stadionu, nie też się nie wypowiem, czy ten karny był, czy nie był. W każdym razie bardziej mnie zastanawiało to, jak zareagował sędzia. A sędzia zareagował dosyć dziwnie, bo yy, był tylko krzyk i te parę sekund, gdzie sędzia na, chyba nie wiedział, czy ma gwizdnąć, czy nie. Więc yy, nie wiem, to, to było naprawdę długie pięć sekund, czy tam parę sekund. To tak się przypominam, jak Robert Lewandowski też milczał przez chwilę e, i też wyszła z tego chryja. Tutaj nie wyszła taka chryja, jakby to, jak wyjdzie z Lewandowskim oczywiście, to taka przenośni żart, ale no ta, to mi to, to te pięć sekund, czy tam ileś do tego gwizdka o tym karnym, więc tak się zastanawiam, czy jemu się tak to kotłowało w głowie, zagwizdać, nie zagwizdać, zagwizdać, nie zagwizdać. No zagwizdał. No wiadomo, że gospodarze mieli pretensje, aczkolwiek bardziej sprawiedliwie by było dla całego meczu, jakby mecz się zakończył remisem, ale nie zakończył się remisem, bo karnego oczywiście drużyna Orła wykorzystała i wywiozła trzy punkty. Wydaje się, że w całym meczu, patrząc na drużynę Orła Ząbkowice, no ten wynik jakby jest jakby podjeżdża pod sprawiedliwy, aczkolwiek gratulacje, na przykład naprawdę chwała dla drużyny gospodarzy za, za walkę. Hmm, Powiedziałem jeszcze teraz parę ciekawostek. Powiem, była sytuacja z końca meczu, gdzie była taka sytuacja, że obrońca drużyny gospodarzy wpadł w bramkarza gości. Wyglądało tak, że jak nigdy, ale normalnie aż się złapałem za głowę, wiadomo, bramkarz szedł z boiska, ale podobno wszystko będzie ok, będzie przerwa chyba, nie wiem jak długa, ale będzie ok, ale wyglądało to naprawdę bardzo słabo. I jeszcze tutaj ciekawostka, jeszcze o ocenie pracy sędziów oczywiście. Wydaje się, że sędziowie byli na takim mocnym, średnim poziomie. To tyle, bo ta, ta, jakby zaważyło to ta ostatnia minuta meczu, gdzie ten karny był taki, gdzie wydaje mi się, że jeśli główny sędzia nie jest pewny swojej decyzji, więc, więc chyba tak jakby zaniża to jego ocenę, bo to jest, był wynik na styku i, i doprowadził do tego, że jednak drużyna jedna wygrała, druga przegrała. No dobra, tak, odnośnie kibiców, wydawało się, wydawało mi się, że mało było ludzi na stadionie. Było dużo ludzi, wydaje się, że też było sporo kibiców z Ząbkowic Śląskich albo z drużyny Orła Ząbkowic Śląskich. Z tego względu, że słyszałem dużo okrzyków kierowanych do ekipy gości.
A jeszcze była taka ciekawostka, że przy stanie dwa dwa i chyba w końcówce meczu słyszałem, jak któryś z kibiców, chyba z, na pewno z Ząbkowic, krzyknął Orzeł trzeci. I oni zaraz trzeci strzelili tego trzeciego gola. To takie właśnie było tak trochę wesoło dla mnie, z tego względu, że gościu powinien na dzień dobry od razu w Totka puścić, bo to, co powiedział, się spełniło, więc może z numerami to w Totka też wyjdzie. Ja tylko wam powiem jeszcze z aspektu, ja zawsze będę patrzył też na aspekt kibicowski. Fakt, że na tym etapie rozgrywek może to wyglądać troszeczkę inaczej niż na etapie wyższym, czyli tam, gdzie jest większa ilość kibiców różnych. Więc patrzyłem na, ten, na to tak, że po prostu było niedużo ludzi, ale było fajnie, kulturalnie i naprawdę można było się skoncentrować na meczu, nie na sytuacjach pozaboiskowych. Więc ogólnie mecz oceniam od jeden do pięciu na takie, jeśli mówię, mówię teraz o tej klasie rozrywkowej, także wiadomo, że, że nie będę porównywał tego meczu do na przykład meczu, nie wiem, jakiejś polskiej drużyny w pucharach, czy nie, czyli od jeden do pięciu na tą klasę rozrywkową mogę dać spokojnie trzy i pół, bo, bo, bo się działo, naprawdę się działo, była walka, się działo i, i, i było naprawdę fajnie. No dobra, to był pierwszy mecz, drugi mecz taki jeszcze tak pokrótce dzisiaj był. Powiem wam prawdę, dwunasta godzina to jest tragedia. Ja tam przyjechałem piętnaście po jedenastej i <laughs> normalnie siadłem sobie na niezadaszonym miejscu. Po pięciu minutach już miałem dość i, i doszedłem do wniosku, że pójdę po zadaszone i to było chyba, to był ratunek, bo no, nie szło wysiedzieć tam nawet pod daszkiem. No nie zmienia faktu, że podziw dla obu drużyn, że, że, że w ogóle zagrali. Wiadomo, że to nie był mecz wysokich lotów, z tego względu, że ta pogoda była taka, w ogóle mecz rozgrywany o tych porach to jest naprawdę szok. Ale wracając do samego meczu, yy, patrząc jako kibic bezstronny, wydaje mi się, że zasłużenie wygrała drużyna dzisiaj yy, gospodarzy, czyli Leksat Kościelec. To był mecz Leksat Kościelec Prochowiczanko Prochowice. I wydaje mi się, że z gry ładniej, fajniej, waleczniej wyglądała, yy, wyglądała drużyna gospodarzy, aczkolwiek yy, no nie wiem, temperatura dla obu drużyn była lepsza. Wydaje się, że, się, że świeżsi w dzisiejszym dniu byli gospodarze. I tutaj jak taka była zmiana na wczorajszym meczu, to tutaj widać było, że po prostu ataki gospodarzy są groźniejsze i wyszło z tego ładna, bardzo ładna bramka. W drugiej połowie wiadomo, że to już było coraz mniej sił, ale dalej wiadomo, że już wtedy Prochowiczanka, z tego względu, że jakby bardziej doświadczona, jakby tą inicjatywę bardziej miała, ale y, ataki groźne gospodarze też mieli i też to było do samego, samych dziewięćdziesięciu paru minut, że to tak nie było, że oni trzymali ten wynik, kiedy była szansa, to wychodzili i to było fajne akurat w drużynie gospodarzy, że, że e, mimo, że nie wygrali też jeszcze meczu, ale jakby nie cofnęli się tak, byle tylko wygrać, jak była okazja, no to starali się jeszcze szczypać pod sam koniec meczu i dlatego mimo niesprzyjających warunków ten mecz fajnie się też oglądało, z tego względu, że jedni i drudzy chcieli, jedni chcieli nie przegrać, a drudzy chcieli jeszcze wygrać więcej, tak? I dlatego ten mecz był tak fajny. Tutaj jeszcze też powiem dwie jeszcze sprawy, sędziowie i kibice. Sprawa z sędziami wygląda, powiem naprawdę, że sędzia główny był ok, naprawdę był ok, w pierwszej połowie nie było go widać. I w drugiej połowie było parę decyzji, gdzie naprawdę należał się szacunek, bo jakby dawał żółte kartki, ale puszczał grę i wracał do tych żółtych kartek i, i czekał na sytuację, także to się nieczęsto zdarza, mimo że niezadowolenie było niektórych kibiców, ale wydaje mi się, że sędziował sprawiedliwie, dobrze. W pierwszej połowie to tak ocierało się, że naprawdę kontrolował ten mecz bardzo fajnie. W drugiej połowie jakby trochę gorzej, jakby ta temperatura też na niego za dobrze nie zadziałała, bo, bo trafiany był piłką, że co chwilę, no może nie co chwilę, był taki moment, że co chwilę on rzuca piłkę zawodnikom, bo cały czas trafiali w niego i jakby pewien taki moment był, że przeszkadzał na tym boisku, ale naprawdę oceniam sędziego głównego. Ja będę oceniał głównego, bo jednak on jest na boisku i, i też zwracam na niego uwagę. Bardzo pozytywnie, bardzo fajny e, sędziowsko mecz. No i teraz kibice. Powiem wam tak, e, lepiej się oglądało ten mecz w Długołęce z tego względu, że jakby krzesełka były wyżej. Ja sobie tam wyżej siedziałem i widziałem naprawdę więcej. Tu jakby były chyba trzy stopnie sie- krzesełek i siedziałem na najwyższym, ale i tak było tak słabo widać. E, I Ale no mówię, no to wiadomo, że to, że tak musiało być. Kibice dużo, ja wyżej jechałem, byłem jednym z pierwszych, mówię, o kurde, to ja się położę tu, tam, się, tam sobie siądę, tutaj. Okazało się, że nie, że praktycznie trybuny były pełne, te dwie, to znaczy no, tych trybun było więcej, ale te zadaszone były na maksa wypełnione, bardzo dużo kibiców, wydaje się, i tak, to było tak, że bardzo dużo kibiców z Prochowic, miałem przyjemność siedzieć koło nich akurat i naprawdę kulturalnie się ten mecz kibicowsko, to znaczy kibicowsko, kibice, którzy oglądali ten mecz bardzo kulturalnie, bardzo można było posłuchać nawet ciekawych opinii na temat innych dyscyplin sportowych, jak i innych meczów i samego meczu, także nie żałuję, że tam siedziałem w tym gronie, było bardzo, bardzo fajnie. Co jeszcze? No, na koniec jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że wszystkie te drużyny, które mam polubiane, na których już meczach byłem, mogą spokojnie na moim profilu wrzucać reklamę swojego, swoich meczy przyszłych, jakie będą grali. Ta strona, moje, mój profil jakby zawsze, moje, piłka nożna jest blisko mojemu sercu i, i czy to jest najwyższa klasa rozrywkowa, czy to będzie B-klasa, zawsze jest piłka nożna mi bliska. I jeszcze dla drużyny z, Kościel, z drużyny Letsat Kościelec mówię, że mogliby się spróbować na dziewięćdziesiąt minut spróbować, żeby poprawili wam nazwę drużyny, z tego względu, że tam dalej jesteście błękitni, a jakby to według moich, może się coś zmienia, ale według moich opinii, jeśli macie fajnego sponsora, który wam tu bardzo pomaga, więc na tak poczytnej stronie jak dziewięćdziesiąt minut, wydaje się, że ten sponsor powinien być też uwzględniony, ale to nie moja sprawa, na pewno wy sobie to ładnie ogarniecie. No dobra, to co, życzę zwycięstw, gratuluję zwycięzcom tych dwóch meczy e, trzech punktów. Przegranym życzę, żeby następne mecze były wygrane. I jeszcze teraz do końca, jeszcze powiem odnośnie moich planów na jutro i na pojutrze. Jutro chciałbym pojechać tam, gdzie się jedzie już pociągiem, czyli trochę dalej. Nie wiem, co los przyniesie. Myślę, że dzisiaj jeszcze napiszę, bo może się ktoś chętny zgłosi, że pojedzie ze mną na taką wyprawę, bo wiem, że ludzie lubią piłkę nożną i może podzielą się ze mną tym hobby, bo dziewczyny, moje córki, jak od dwóch dni się pytam, jedziesz ze mną, jedziesz ze mną na mecz, jedziesz ze mną na mecz, to jest cały czas nie tato, nie tato, więc myślę, że odpuszczę te prośby, bo to już nie ma sensu, więc kto będzie chciał, to może będzie, może ze mną pojedzie. W niedzielę mam zaproszenie do mojego kolegi Marka i nie wiem, czy z niego nie skorzystam, do pojechać na derby Oleśnicy, to jest fajna, fajna sprawa i prawdopodobnie skorzystam, aczkolwiek jaki by był ze mnie patriota lokalny, jakbym nie pojechał do, muszę sobie zapisać, bo nie znam jeszcze, do, do Polonii Ernestów, żeby dopingować Odrę Malczyce. I mecz jest o jedenastej, czyli znowu będzie prawdopodobnie gorąco, ale na ten mecz się też wybieram i, i prawdopodobnie autem, także w niedzielę już mam zaplanowane, czy to będą dwa mecze, jeszcze nie wiem, jak się będę czuł, ale na pewno jadę do Ernestowa dopingować Odrę Malczyce. A w sobotę zobaczymy, co czas przyniesie, ale na pewno dam znać. Dziękuję bardzo, mam nadzieję, że jest, dobrze odbierzecie ten filmik, że ci, którzy interesują się piłką nożną, trochę im pomogłem, że kluby, które polubiałem i które będę odznaczał, będą też dobrze odbierać moje odbiór meczu. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie mój odbiór meczu, możecie się z tym nie zgadzać, nie chcę nikogo tutaj obrażać. Myślę, że moi znajomi i po prostu zrozumieją, jaki jest przekaz w tych filmach. Pozdrawiam serdecznie wszystkich kibiców piłki nożnej. Hej!